Elo, elo, dzisiaj gramy sobie w kolejny odcinek Wilds.io. Naszej dawnej gry. No, trochę zapomniałem, jak już się gra, ale... O, jak widzicie, idzie nam. No, już nas zabili na start. Co za ludzie. Ja spróbuję jeszcze bardziej odchylić. Dobra. Jedziemy znów. O, mieczyk. Idziemy z naszym towarzyszem. No patrzcie, nawet go nie trafiłem. No ja. Już teraz... Słuchajcie, wtedy musimy się dostać od razu na króla. Ło, w to miejsce. Tam, gdzie jest teraz Rolo. Tutaj musimy się dostać, dobra? Teraz jest... No, jak oni nas zabijają tak szybko? Dobra, za chwilę jedziemy dalej z tym. Jak ktoś widział ostatnie odcinki ze Stonehell, to jak widzieliście, to będzie nowa seria. Tak, wiem, dużo serii jest. No i oczywiście go nie trafiłem. O, zabiliśmy pierwszego. Dobra, uciekamy. No, co my się potknęliśmy? Dobra, jak widzicie, znowu kolejnego rozwaliliśmy. O, dobra, potionka. Tutaj, jak widzę, jest kolejny gość. Zaczekajcie, coś napiszę. Ale to za chwilę. No! Zaczekajcie.
Dobra. O, zbroja jest. Dobra. I lecimy od razu na przeciwnika, którego już mam oznaczonego, widzę go. Spróbujemy go zabić. Oby to nie był tylko król. Na szczęście to nie był król. Mamy od razu potionkę też. O. Naj. Ale nie jest tak źle, mamy dużo rzeczy. Wow. Jest ktoś tu? Ludzie. Nie ma, to co wy tak skakacie? O, jeny. No co to jest? No patrzcie. A to jest boss! I zabiłem bossa. Brawka. I jesteśmy na miejscu króla. No i tak jak mówiłem, jesteśmy królem. Dawaj mi ten nożyk. To ja jestem królem waszym. Dobra, jesteśmy na drugim miejscu, nie jest źle. Miał być odcinek ze Stoneheart, ale mi się coś nie udało. Z nagrywaniem. Widzę, że król jest. Aj, ale jest naszej drużyny. No nie! Ale mnie zrobili! Byliśmy na pierwszym miejscu. Zły jest pierwszy.
Jeśli zabijemy króla, jeśli tak by się wydarzyło, że to my byśmy zabili króla, to by było fajnie. Ale oczywiście tak nie jest. Dobra, dziękuję. Musimy mieć potionkę na leczenie. O, zbrojka. Można... Mam pomysł, uzbrojmy się najpierw. Dobra, jesteśmy... Dobra. Zabiliśmy. Zaczekajcie. Aj! Się na niego za szybko cisłem. Dobra, lecimy. O, nożyk. Jak oni rzucają? Dobra, nie wiem. Zbroja! Na dole są. Jakim cudem. Zbroja. Dobra, lecimy z tym koksem na górę. Dobrze, goście, jedziemy ich. No nie, postać mi się ścięła. Przez chwilę mi się postać ścięła, ale już jest. Poczekajcie. A, to już nas z tej odległości wciąga to na... <gasps> Olbrzym gdzieś jest. A i oczywiście ja oberwałem najwięcej.
Naj. Oczywiście. Dobra. Lecimy. Niedobrze, tu jest gościu. Dobra, zabiliśmy go. Ale mamy bardzo mało życia. Jak widzę, to na razie się wspinamy. Wow, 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 wow. Okej, życie odnowiliśmy sobie. Teraz nożyk. No właśnie. Wow. Dobra, lecimy. Co tu się stało? Boss tam jest. A boss jest z nami? Nie chyba. Aj. Dobra. Trzeba to wygrać. Ostatnie chyba 3 minuty odcinka. Postarajmy się. No nie, boss. No, skąd on miał dwa mieczyki? Bo padnę. Na hita nas zdjął. Dobra, mniejsza z tym. Dobra, tego zabiliśmy. Gościu, chodź. A masz w plecy? Nie będziesz naszych bił? Dobra, on jest zraniony. O, nożyk. Drugi nożyk.
No nie! Co ja zrobiłem? Dobra. No nie! Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Nara.